Dzień dobry, dwudziestego czwartego września dwa tysiące dwudziestego czwartego, już jest po dwunastej, bo dzwony już biły. Nie wiem, czy w tym miejscu mam zasięg, czy nie mam zasięgu, bo wiecie, przeszłam się tak jak obiecałam wam kiedyś, że przejdę się tam do końca pola, tak dzisiaj się przeszłam. No i okazuje się, że ja tak sobie nagrywałam, ale tam nie ma zasięgu. No i jeszcze pomyliłam się, pomyliłam się w jednym tam słowie, także pewnie dlatego też ten zasięg uciekł. Yy, o czym, o czym to kolejne nagranie moje, bo, bo dzisiaj już dwa, dwa nagrania zrobiłam, a to jest kolejne nagranie o mięcie. O mięcie, o szałwi. Wrócę po tą szałwię sobie. Yy, tutaj, tutaj, tak jak widzicie, kiedyś na samym początku to było obsadzone ślazem. Wszystko ręcznie i o tym, o tym mówiłam właśnie w tym nagraniu. Wszystko ręcznie sadziłam, rękawiczki niejedne po prostu zdarłam. Później już sadziłam normalnie gołą, gołymi palcami. No, ludzie tam pukali się w czoło jak zawsze, co ona robi. Mam nadzieję, że tutaj jest zasięg i że będzie się nagrywało. Eee, ja robię to, co po prostu, to, co uważam, że muszę zrobić i nie mam innego rozwiązania na chwilę obecną, więc to robię. Miętę już dzisiaj tutaj ścięłam, bo pani, która ode mnie sobie kupiła, to chciała, chciała kolejne. Kolejne po prostu tutaj złożyła kolejne zamówienie. No i stwierdziła, że ta mięta, mięta po prostu jest inna, jest taka łagodniejsza niż pewnie te, co tam ze sklepu. Ja nie wiem, jaka jest ze sklepu. Wiem, że jest sztuczny mentol. I takie siano można skropić tym mentolem i powiedzieć, że to jest mięta. Bo jak to jest rozdrobnione na pył, to wszystko, wszystko można człowiekowi wcisnąć i sprzedać. Mówiłam też o Agencji Restrukturyzacji i Rynku Rolnego, która to tak naprawdę nie przyszła mi nigdy z pomocą.
Bo tutaj są tereny zalewowe i taki doradca, jeśli jest w tej agencji, w tych O D R-ach, to on właśnie najpierw powinien przyjechać na to pole i ze mną przedyskutować, co tutaj, jeśli chodzi o zioła, to co ja bym mogła tutaj zasadzić na takim terenie zalewowym, jakby to pole mogło wyglądać, czy ta łąka. A oni po prostu systemowo to, co im jakiś baran, za przeproszeniem, w tym kołchozie wymyślił, to oni to po prostu wdrażali tutaj oddolnie. Przekazywali ludziom te pierdoły, w ogóle tego nie myśląc i tego, no, nie przetwa-, nie przetworzyli tego w ogóle. Tylko żeby kasa szła do agencji. Później kontrole, jak zaczęły się kontrole, jak Ardanowski powiedział, wy macie robić tak, żeby kasę zatrzymać w agencji. I to robili. I to robili. Ja od niektórych tych odeszłam, czekałam tylko, kiedy skończę z programami tymi wszystkimi, bo jeden program był tutaj ekologia. Ekologia to już w ogóle ściema do, do potęgi entej to była. Czekałam, kiedy to się zakończy i później kolejny program, w który weszłam, żeby zbudować tą suszarnię. Suszarnię weszłam w kolejny program, to pan kierownik z Międzychodu przygotował, przygotował program. E, najlepiej, żebym zasadziła hektar derenia. Ja dzisiaj tam byłam, trochę tego derenia jest, ale niedużo, więc albo wyschło, albo zwierzyna sobie zgryzła, albo po prostu, e, no nie wiem, no coś tam, coś tam po prostu się z nim stało. Ale on, on się odnowi, on się odnowi, a jeśli się ten dereń nie odnowi, to ja i tak dosadzam cały czas jakieś drzewa, tam są i lipy posadzone i, i zobaczymy, co jeszcze będę sadzić. I w tych tutaj O D R-ach oni tak naprawdę to nic nie zrobili dla mnie dobrego. Kazali mi ten hektar derenia, a później z Poznania kolejny jakiś kontroler, kolejny, co wiecie, nie ma pojęcia o rolnictwie, nie ma pojęcia, jak wygląda pole. On zadecydował, że ja nie mogę w tym programie tego derenia sobie posadzić, bo jestem w programie ekologicznym zielarskim, a to jest program sadowniczy. Zasadzenie tego derenia to już wchodzę w program sadowniczy.
Jeśli ktoś tych absurdów nie przeżył, to nie wie, co ja czuję i dlaczego jestem tak zawzięta. Dlaczego jestem tak zawzięta na tych wszystkich urzędasów? Bo ciągle każdy zabierał mi pieniądze. Pieniądze, które jemu się nie należały, bo były na wsparcie rolnictwa. E, mało, że agencja, to powstał jeszcze Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa. Utworzyli sobie, to jest nagrane, to jest na którymś tam z nagrań. Jak pani mówi, bo ja się pomyliłam, to ona mówi chyba, że w dwa tysiące piętnastym, nie siedemnastym, tylko piętnastym nawet oni sobie utworzyli, jak dobrze pamiętam. I ona, ona wie, ona wszystko wie. Oni wszyscy doskonale wiedzą, co oni robią. Jakie szwindle robią tutaj na terenie naturalnego mocarstwa polskiego. I wszystko to doskonale wiedzą. Na tamtym filmiku przepłoszyłam jeszcze sarenki, bo sobie tam spały. Także ochraniam to środowisko. Widzicie, tak jak, jak się da. Tutaj szałwia, jeszcze troszeczkę jej pozbieram. I tak jak wcześniej powiedziałam, jeśli sami nie zaczniecie być szefami, nie zaczniecie po prostu decydować o swoim życiu, to ciągle będziecie tymi parobkami, niewolnikami u kogoś. A taki cwaniak w takim garniturku będzie wam dyktował, jak wy macie od szóstej do dwudziestej pracować, bo nie spłacicie kredytu, który kolejny cwaniak was na niego naciągnął. No. Ja myślę, że wielu już zaczyna po prostu myśleć w tych bankach, w tej polityce. To zresztą widać w ich oczach ten strach, to wystraszenie. Co teraz, co teraz, bo ponoszą odpowiedzialność karną i doskonale o tym wiedzą, że popełnili wiele przestępstw tutaj na terenie Polski. No i nie będę zanudzać, może tak miało być, że filmik z trzydziestu minut będzie zamknięty w dziewięciu minutach. Także nie dajcie się oszukiwać. Nie wiem, co tam znów w tej bibliotece sobie dzisiaj szykują, bo też zobaczyłam, że biblioteka, a znowu będzie kolejna biba jakaś, przyjedzie może pan Duda, Andrzej Sebastian z panem komendantem z Poznania, porobią sobie foty w różowym kolorach.
fioletowo-różowych, jak to było w Międzychodzie, i będą się na Facebooku lansować. I mnie już wszędzie poblokowali, gdzie możliwe. Agroturystyka Gawra po niedzieli też mnie zablokowała. No i tak się ukrywają, wiecie, żeby tylko, żeby tylko Karolina ich nie widziała, to oni się poukrywają, nie? Challenge sobie będą robić, jak w nadleśnictwie zatańczą, zaśpiewają, challenge odstawią, no i pójdą dalej. Także wszystkiego dobrego życzę. Dzisiaj jest bardzo ładnie, wam powiem. Ścięłam tej mięty trochę, jest bardzo piękny dzień jest. Wszystkiego dobrego e, życzę.